Polska, jako jedno z kluczowych państw Unii Europejskiej, od lat odgrywa znaczącą rolę w kształtowaniu polityki regionalnej i międzynarodowej. Jednakże od momentu przystąpienia do UE kraj ten niejednokrotnie stawiał opór niektórym decyzjom Brukseli, szczególnie w kwestiach związanych z migracją. W 2025 roku, po długotrwałych negocjacjach i wzrastającym napięciu, Polska podjęła jedną z najbardziej kontrowersyjnych decyzji w swojej historii. Odmówiła uczestnictwa w obowiązkowym systemie relokacji migrantów, który został zaproponowany przez Unię Europejską. Pakt migracyjny, będący wynikiem wieloletnich debat na szczeblu unijnym, miał na celu ujednolicenie polityki migracyjnej i rozwiązywanie kryzysów uchodźczych, które dotykały Europę. Polska jednak od samego początku sprzeciwiała się przyjmowaniu imigrantów w ramach obowiązkowych kwot. Zamiast tego rząd argumentował, że decyzja o przyjmowaniu uchodźców powinna być suwerennym prawem państw członkowskich, a nie narzucanym przez Komisję Europejską obowiązkiem. W centrum tego konfliktu znalazł się prezydent Karol Nawrocki, który zdecydował się na stanowczy krok. W swoim pierwszym oficjalnym piśmie do Ursuli von der Leyen, przewodniczącej Komisji Europejskiej, Nawrocki jasno wyraził stanowisko Polski. Nie będziemy przyjmować migrantów na terytorium Polski. Jego decyzja wstrząsnęła korytarzami władzy UE, dając wyraźny sygnał, że Polska nie zgadza się na dalsze ograniczanie swojej suwerenności. Ta decyzja, choć początkowo szokująca, stała się początkiem zmiany w postrzeganiu roli Polski w Unii Europejskiej. Od momentu przystąpienia Polski do Unii Europejskiej w 2004 roku kraj ten odgrywał ważną rolę w kształtowaniu polityki regionu, jednak równocześnie stawał w opozycji do niektórych decyzji podejmowanych przez Brukselę. Jednym z najczęstszych punktów zapalnych była kwestia migracji, a szczególnie problem uchodźców. Unia Europejska, borykająca się z kryzysem migracyjnym, postanowiła wprowadzić system relokacji, który miał zmniejszyć obciążenie państw takich jak Włochy, Grecja czy Hiszpania, które przyjęły największą liczbę uchodźców. W 2015 roku, po wybuchu kryzysu migracyjnego, Komisja Europejska zaproponowała system kwotowy, który miał na celu zmuszenie państw członkowskich do przyjęcia określonej liczby migrantów. Polska, podobnie jak Węgry, zareagowała sprzeciwem, argumentując, że tego rodzaju decyzje naruszają suwerenność narodową. Choć niektóre państwa, takie jak Niemcy, zgodziły się na przyjęcie uchodźców, Polska razem z krajami Grupy Wyszehradzkiej konsekwentnie odmawiała udziału w obowiązkowej relokacji.
W wyniku tej odmowy Polska była wielokrotnie krytykowana przez Brukselę, a Komisja Europejska zagroziła nałożeniem sankcji. Jednakże decyzja o nieprzyjmowaniu migrantów była głęboko zakorzeniona w polskiej polityce. Rząd pod przewodnictwem partii rządzącej uznawał, że kraj ma prawo decydować o swojej polityce migracyjnej bez nacisków z zewnątrz. Sytuacja ta stawała się coraz bardziej napięta, a konflikt z Komisją Europejską wkrótce osiągnął punkt kulminacyjny. Polska, stojąc na stanowisku, że każdy kraj powinien mieć pełną swobodę w decydowaniu o swojej polityce imigracyjnej, zaczęła czuć się coraz bardziej izolowana w Unii Europejskiej. Ta izolacja prowadziła do wyraźnego wzrostu napięcia, które miało swój punkt zwrotny w 2025 roku, kiedy prezydent Karol Nawrocki podjął decyzję o stanowczym sprzeciwie wobec Komisji Europejskiej. Karol Nawrocki objął urząd prezydenta Polski w 2025 roku, a jego pierwsze działania na arenie międzynarodowej nie pozostawiły żadnych wątpliwości co do jego politycznej determinacji. Po objęciu urzędu Nawrocki stanął przed poważnym wyzwaniem. Jak odpowiedzieć na naciski Komisji Europejskiej dotyczące przymusowej relokacji migrantów do Polski? Jego odpowiedź była jednoznaczna i miała ogromne znaczenie dla całej Europy. Wkrótce po zaprzysiężeniu prezydent wysłał do Brukseli oficjalny list do Ursuli von der Leyen, przewodniczącej Komisji Europejskiej, w którym stanowczo odmówił przyjęcia migrantów na terytorium Polski. W piśmie tym Nawrocki zaznaczył, że Polska nie będzie uczestniczyć w żadnym narzuconym przez Unię Europejską systemie relokacji, a obowiązkowe przyjęcie uchodźców stanowi naruszenie suwerenności narodowej. Prezydent powołał się na polską konstytucję oraz wyrok Trybunału Konstytucyjnego z 2015 roku, który podkreślał, że decyzje dotyczące migracji są sprawą wyłącznie państw członkowskich, a nie instytucji unijnych. Odmowa Nawrockiego była czymś więcej niż tylko politycznym sprzeciwem. To był jasny sygnał, że Polska nie zamierza uginać się przed Brukselą, a decyzja ta miała potężne reperkusje na całym kontynencie. Unia Europejska była zaskoczona, a Komisja Europejska nie miała innego wyjścia, jak tylko podjąć próbę negocjacji z Warszawą. Jednak Polska, pod przewodnictwem Nawrockiego, nie ustępowała. Decyzja ta zaskoczyła również inne państwa członkowskie, które były pod wrażeniem stanowczości Nawrockiego i jego zdecydowanego podejścia do obrony narodowej suwerenności. Prezydent Polski zaledwie kilka dni po objęciu urzędu wykazał się silnym przywództwem, które miało nie tylko wpływ na przyszłość Polski, ale również na przyszłość całej Unii Europejskiej.
Wkrótce po zdecydowanej reakcji Polski na przymusową relokację migrantów z pomocą przyszedł Viktor Orban, premier Węgier, który od lat prowadził politykę sprzeciwu wobec unijnych rozwiązań w kwestii migracji. Węgierski rząd, podobnie jak polski, odmawiał przyjęcia migrantów i podjął kroki mające na celu ochronę suwerenności narodowej. Orban od samego początku wyrażał solidarność z Polską, uznając decyzję Nawrockiego za ważny krok w obronie niezależności państw członkowskich. Orban podkreślił, że współpraca Polski i Węgier w tej kwestii jest symbolem nowej siły w Europie, siły, która będzie stawiała opór unijnym politykom dążącym do narzucenia jednolitej polityki migracyjnej. Premier Węgier stwierdził, że nie tylko Polska, ale również Węgry nie będą podporządkowywać się presji Brukseli i będą chronić swoje granice przed napływem nielegalnych migrantów. Reakcja Orbana miała ogromne znaczenie nie tylko w kontekście polsko-węgierskiego sojuszu, ale także dla całej Unii Europejskiej. Dla wielu obserwatorów była to zapowiedź zmiany w równowadze sił w UE. Kiedy dwa państwa, tak silnie osadzone w polityce sprzeciwu wobec Brukseli, zaczynają działać razem, ich wpływ na innych członków wspólnoty może okazać się decydujący. Węgierskie media na czele z państwową telewizją szeroko relacjonowały reakcję Polski, podkreślając znaczenie tej decyzji jako początku nowego rozdziału w polityce migracyjnej UE. Podobnie jak w Polsce, węgierski premier zyskał poparcie wielu obywateli, którzy obawiali się niekontrolowanego napływu uchodźców. Dzięki tej wspólnej linii Polska i Węgry stały się głównymi ośrodkami oporu wobec polityki migracyjnej Brukseli, co miało znaczący wpływ na przyszłość Unii Europejskiej. Decyzja Polski i Węgier w sprawie migracji zapoczątkowała głęboki kryzys w Unii Europejskiej, a napięcie wśród państw członkowskich zaczęło rosnąć. Polska i Węgry stali się symbolami oporu wobec dominujących tendencji w Brukseli, wzywając do przywrócenia suwerenności narodowej w kluczowych kwestiach politycznych. Ich stanowisko wywołało nie tylko falę krytyki ze strony instytucji unijnych, ale także stało się inspiracją dla innych krajów, które poczuły, że ich niezależność jest zagrożona przez narzucane z góry decyzje. Unia Europejska, zdominowana przez większe państwa, takich jak Niemcy i Francja, nie była przygotowana na taki rozłam. Krytycy argumentowali, że wspólnota powinna działać na rzecz jedności, jednak dla wielu krajów takich jak Polska i Węgry, przymusowe polityki migracyjne stały się symbolem nadmiernej ingerencji Brukseli w wewnętrzne sprawy narodowe.
Roku na szczęście rząd się nie ugiął, rząd Zjednoczonej Prawicy i powstrzymał decyzję z 2015 roku, 2016 i teraz również polski rząd staje na wysokości zadania, ale czytajmy te gwiazdki, rozmawiamy na argumenty, bo wcale Polska, jeszcze raz podkreślę,
W reakcji na sprzeciw Polski i Węgier Komisja Europejska rozpoczęła intensywne negocjacje, próbując znaleźć kompromis, który pozwoliłby utrzymać wspólną politykę migracyjną. W tym kontekście niektórzy obserwatorzy przewidywali, że konflikt dotyczący migracji może prowadzić do dalszej dezintegracji UE.
Sytuacja ta stawiała pytanie o przyszłość Europy. Czy Unia, zdominowana przez twarde regulacje i politykę integracyjną, będzie w stanie utrzymać jedność w obliczu rosnącego oporu wobec jej decyzji? Wydarzenia z 2025 roku mogły bowiem stać się punktem zwrotnym w historii UE, gdzie suwerenność narodowa państw członkowskich staje się jednym z głównych tematów debaty. Polska i Węgry nie tylko zyskały na znaczeniu w kontekście tej debaty, ale także postawiły pod znakiem zapytania przyszłość samej Unii Europejskiej. Ich stanowisko stało się manifestem dla innych państw, które mogły zdecydować się na podobny krok, prowadząc do zbliżającego się przewartościowania roli Brukseli i fundamentów Unii. W 2025 roku rozpoczęła się nowa era w Europie, w której kluczową rolę odgrywały decyzje narodowe, a nie ponadnarodowe regulacje.